Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak robię galaretę z indyka. To różnie się nazywa. Niektórzy mówią na to galareta, niektórzy zimne nóżki, jak kto woli. W każdym razie ja na to mówię galareta i dzisiaj będę robiła galaretę z, z indyka. Czyli mam tak, garnek. Najlepiej, żebyście wzięli garnek spory, dlatego że ja mam tutaj na, mam dwie golonki indycze i sprawa się przedstawia w ten sposób, że jak widać, to, to mięso jest naprawdę spore, no spore. I ja mam tutaj cztery litry wody. Jeśli dodam to mięso i dodam wszystkie warzywa, które trzeba do tego dodać, to tego zrobi się naprawdę sporo, więc no lepiej mieć po prostu większy garnek, żeby swobodnie móc tutaj wszystko powkładać i żeby mogło się jeszcze gotować. Wrzucam, wrzucam nasze dwie golonki. Można dodać inne też części z indyka. Ja akurat do galarety no, uwielbiam golonkę, dlatego że ona ma takie chude, naprawdę pyszne mięsko, dlatego no, lubię, ale można sobie zrobić na przykład galaretę z indyka oraz z kurczaka. Jeszcze tutaj możemy dodać, gdyby miało być pomieszane to mięso, można dodać sobie kurczaka, na przykład ćwiartki. Także jest naprawdę sporo, że tak powiem, sporo, do, sporo możliwości do wykorzystania. No i teraz widzicie, wrzuciłam i już mamy sześć litrów wody. Także jeszcze do tego dojdą warzywa i, i tego nam się zrobi naprawdę sporo. I teraz włączamy, włączamy nasz gaz, czy tam po prostu kuchenkę. Wodę musimy posolić. Ja wsypię tak e, trzy małe płaskie łyżeczki i zobaczymy, jak później będzie z tą solą. I teraz e, przykrywamy nasz garnek i możemy poczekać w spokoju, e, aż mięsko się zagotuje i wtedy pokażę, co dalej.
I teraz, jak widzimy, że już delikatne, delikatnie zaczyna się gotować nasze mięso, odkrywamy, zmniejszamy ogień i musimy odszumować y, tłuszcz. Po prostu zebrać y, ten cały tłuszcz, który się tutaj na powierzchni zebrał, a jest go naprawdę sporo, jak widać. Cały tłuszcz zbieramy delikatnie. To jest bardzo ważne, żeby nie przegapić właśnie tego momentu, bo potem jeśli ten tłuszcz nam się rozgotuje, no to ten wywar będzie taki mętny. I też nie można dopuścić do tego właśnie, żeby bardzo mocno się gotowało, no bo ten wywar właśnie będzie taki mętny, a on powinien być klarowny. Tak jak gotuje się rosół, tak na tej samej zasadzie. I teraz, i teraz mam tutaj e, takie e, trzy duże pietruszki. Trzy duże. Ja może pokażę tą ilość. O. Trzy duże pietruszki, jeden duży seler i cztery ym, takie większe marchewki. I teraz y, w momencie, kiedy już zebraliśmy ten y, tłuszcz, troszeczkę zwiększamy moc, nasz ogień i wrzucamy nasze wszystkie warzywa. Ja kroję w taki sposób, dlatego że później, jak one się ugotują, to będę w plasterki kroiła. No, trochę tego jest. Dlatego yy, mówiłam właśnie o tym dużym garnku, bo już teraz nam się zrobiło siedem litrów wody. Także no, ten garnek jednak musi być yy, spory. I teraz jeszcze wrzucamy tak ze trzy liście laurowe. Można przełamać, wtedy smak bardziej się wydobędzie z tego listka. O. I trzy, cztery, ja mam cztery ziarenka ziela angielskiego.
I teraz na bardzo wolnym yy, ogniu, bardzo wolnym, to wszystko pod takim delikatnym przykryciem. Nie przykrywamy całkiem, tylko troszeczkę musimy zostawić miejsca. Tak delikatnie gotujemy do momentu, aż warzywa i mięso będą miękkie. W momencie, kiedy już y, mięso nam się y, ugotowało z warzywami i jest już miękkie mięso, no to znaczy, że warzywa też już są na sto procent miękkie. Y, wyciągamy mięso i warzywa. Ja tutaj y, może pokażę. Wy, wyjęłam mięso i wyjęłam wszystkie moje warzywa. O, tutaj i tutaj. I teraz w zależności, czy lubimy dużo selera i pora, czy, czy nie bardzo, to dodajemy tyle, ile chcemy. Ja wybrałam tylko w sumie jedną taką dużą pietruszkę i samą marchewkę, seler i resztę pietruszki odstawiłam, ponieważ nie lubię, jak w galarecie jest zbyt dużo selera i pietruszki. Nie lubię, jak ten smak przewyższa, a seler ma to do siebie, że jest bardzo intensywny w smaku i nie chciałabym, żeby ten smak przebił cały smak galaretki. Więc dodaję tylko tak naprawdę jedną pietruszkę, w ogóle bez selera, i całą marchew. I teraz co musimy zrobić? To nasze mięso obieramy ze skóry, naszą golonkę. Naszą golonkę całą obieramy ze skóry, ponieważ skórę mm, wyrzucam. Nie chcę skóry, no bo to jest no, tłuszcz, po prostu zbędny tłuszcz. Więc tą skórę po prostu się tego pozbywam z całej naszej golonki. Tutaj tak samo.
I teraz mamy samą chudziutką golonkę, jak widać, o, jest bardzo chudziutkie, mię-, chudziutkie mięso. I teraz y, całą, całe to, to mięsko musimy w taki sposób, ono się o, rozlatuje, bo jest bardzo mięciutkie. Trzeba je na takie malutkie kawałki widelcem albo nożem, jak to woli, porozdzielać trzeba. O, w taki sposób, żeby to było w takich mniejszych kawałkach. Jak, jak warzywa mm, wyciągniemy i mięso z naszego wywaru, to teraz musimy wyjąć liść laurowy i ziele angielskie. To, co mieliśmy. Trzeba to wszystko powyciągać. Ja już tutaj większość wyciągnęłam, ale jeszcze co nieco zostało. No. I to już chyba wszystko. I teraz yy, potrzebujemy żelatynę. Potrzebujemy żelatynę i tutaj w zależności od tego, co jest napisane na opakowaniu, yy, ja mam żelatynę, która yy, żelatyna, taką paczkę na dwa litry wody. I tutaj mam w tej chwili cztery litry wywaru. W momencie, kiedy wywar się gotuje, to wiadomo, że paruje, więc jeśli się okaże, że jest z tego za mało po wyciągnięciu mięsa i warzyw, to dolewamy wody i jeszcze raz zagotowujemy. Ja miałam trzy litry, ale dolałam jeszcze litr i, i jeszcze raz zagotowałam. I teraz po tym Po tym jak zagotowałam, wsypuję żelatynę. Żelatynę trzeba wsypać tak, jak jest to napisane na, na opakowaniu. Tylko że ja nie będę cał-, całej dawała. No jeszcze zobaczę, jak tutaj jest, bo tutaj jak się gotuje golonka, no to zawsze ona i tak troszeczkę z siebie ma tego kleju, ale i tak wszystkiego nie będę dawała. Ja nie rozpuszczam y, inaczej, y, nie robię tego w oddzielnym, y, w oddzielnym, w oddzielnej miseczce, tylko po prostu wsypuję i mieszam, tylko nie można już tego gotować. Wsypujemy do gorącego wywaru, żeby się rozpuściło. Bardzo dokładnie mieszamy, tak stopniowo mieszamy i już nie, nie zagotowujemy. Trzeba mieć już wyłączony y, ogień, ponieważ już tego nie gotujemy. Trzeba to bardzo dokładnie mieszać. O. Ja tak y, większą część paczki wsypałam po prostu. Myślę, że to w zupełności wystarczy. O, wymieszałam dokładnie. I teraz musimy to posmakować. Zobaczyć, jak jest z ilością soli. I musimy teraz, w zależności od naszego smaku, to przyprawić. Więc ja dodaję jeszcze soli. Trzeba też pamiętać, że jak ta y, galareta będzie zimna, to ona będzie y, mniej będzie czuć te wszystkie przyprawy, więc trzeba tak naprawdę galaretę porządnie przyprawić. Y, pieprz. Pieprzu ja naprawdę daję dużo, bo tak jak mówię, ten smak później ginie, więc naprawdę sporo. A też trzeba pamiętać, że jest tutaj aż cztery litry tego, więc No, to jest potrzebne. I teraz, yy, nie wiem, yy, czy wszyscy lubią, ale ci, którzy lubią smak czosnku, to można dodać czosnek granulowany lub yy, przyciśnięty przez praskę. Ja daję do takiej ilości trzy ząbki, takie duże ząbki. Ok. Wszystko mieszam. Dobrze. I teraz ocet. Też w zależności od tego, czy lubimy, czy później na, będziemy dawać ten ocet jeszcze, czy sok z cytryny można dać zamiast octu. Ja wolę z octem. I też smak w zależności od tego, czy będziemy później jeszcze dawać ten ocet, bo niektórzy na galaretkę sobie leją ocet, czy nie będziemy. Jeśli nie, to dajemy go naprawdę sporo. Bo jak galareta, tak jak mówię, jest zimna, to mniej wyczuwalny jest ten mm, smak. Dobrze. I teraz już praktycznie e, mamy wywar przyprawiony, gotowy. I teraz jak mm, już ostudzone mięso mm, obraliśmy, no bo gorącego się nie da za bardzo, trzeba poczekać jednak troszeczkę, ale w, jak w momencie, kiedy przyprawiamy ten cały wywar, to spokojnie już zdąży sobie ostyknąć. To jest mięsko z dwóch golonek, jak widać w takie właśnie drobne kawałki je tutaj obrałam. I zobaczcie, to jest samo chudziutkie mięso. Także no naprawdę w ogóle bardzo polecam galaretę z indyka. I teraz wszystko wrzucamy do tej już, do tego wywaru z żelatyną i z, z wszystkimi przyprawami. Wrzucamy wszystko.
I następną czynnością, którą musimy zrobić, a jeszcze wcześniej chciałam Wam powiedzieć, że na golonce z indyka są takie kości. To są takie, to są takie bardzo chudziutkie i podstępne wiórka, trzeba na to uważać, żeby przypadkiem nie wrzucić do, do galarety. Także proszę Was, uważajcie, jak obieracie golonkę, to naprawdę trzeba zwracać na to uwagę. Dobrze, i następną rzeczą, którą musimy zrobić, to pokroić warzywa. Tutaj mamy nasze warzywa i wszystkie, które chcemy wrzucić do naszego, naszej galarety, musimy po prostu je pokroić. Ja to robię po prostu, plasterki kroję. O. I w taki sposób wszystkie warzywa kroimy. Marchewkę i pietruszkę już pokroiłam. Mam tego tyle. Jak była duża pietruszka czy marchewka, to po prostu pokroiłam, przekroiłam na pół i takie coś właśnie wyszło. I to wszystko też wrzucam. I ja jeszcze dorzucam pół szklanki, pół puszki groszku z puszki, tylko że musimy odsączyć najpierw z tego soku na sitku. Tak mniej więcej połowę puszki. I w sumie wywar mamy już gotowy. I teraz pozostaje nam rozlać do miseczek, salaterek czy, czy czegoś, co, co będziemy w stanie włożyć do, do lodówki. I jak widać, wyszło mi tego pięć takich misek, łącznie było tego pięć litrów. I rozlałam to właśnie do takich misek. Teraz trzeba włożyć to do lodówki i po zastygnięciu, po stężeniu można się rozkoszować smakiem pysznej galarety z indyka. Bardzo serdecznie polecam ten przepis i do zobaczenia, do usłyszenia i do następnego przepisu.